Jest porobione, robią, porobione i jeszcze będą robić.
Aż tyle? A co ci porobili? Co ci?
I to, tamto. I jeszcze będą robić. Porobione jest. To, co mi obiecali, mnie wszystko się wywiązali.
Robią cię.
Robią.
Oni nie tylko ciebie robią.
Ty nie zauważasz, jakie są poczynione zmiany? Przecież jest ficyt teraz mamy.
Co mamy?
Ficyt.
Co to jest ficyt?
U was był deficyt, u nas jest ficyt. No, a u was był ficyt, a u nas jest ficyt. No, a właśnie. Aha, a właśnie, aha, właśnie, właśnie, właśnie. Aha, a, no, a widzisz, a u nas, aha, a, tak, właśnie. Właśnie, o to, o to właśnie, o, o, o.
Mądrym to i miło pogadać.
Porobione jest wszystko.
Konkrety jakieś, co jest porobione?
Konkrety, co porobione jest?